Moi drodzy, dzisiaj jest możliwość, czy też wybrałem taki sposób rozmowy z wami z kijkiem w ręku i z <laughs> kamerą w lesie. Ten las jest obok mego domu, to jest super. Jedno z dobrych osiągnięć w moim życiu. Pierwsze to było to, żeby mieć psa, który mnie zmusi do spacerów i wtedy w różnych miejscach, gdzie mieszkałem, spacerowałem, a teraz jest już drugi pies i już jest mieszkanie, mam nadzieję, że na dłuższy okres czasu, gdzie obok jest taki fajny las. W zasadzie to park, ale on jest tak skonstruowany, że są ścieżki, ścieżki rowerowe, ale nie ma ławek, nie ma też sprzątania drzew starych. Na przykład są takie drzewa padają, one leżą, gniją, porastają mchem. Jakby nikt się nie wtrąca w to, jak ten las będzie wyglądał. To jest tak naturalnie. I u mnie dzisiaj pojawiły się takie rozmyślenia w związku z tym, co tam sobie rano słuchałem, na temat akceptacji w życiu tego, co spotykamy na swojej życiowej drodze. Czyli sytuacji, ludzi, wydarzeń, akceptowanie. Niekoniecznie trzeba wiele zmieniać, a po prostu przyglądać się temu, obserwować albo pogodzić się z wieloma rzeczami. Nie mieliśmy wpływu, zobaczcie, na to, gdzie się urodzimy, w jakim mieście, w jakim roku, jakiego dnia, z jaką tam twarzą, ciałem, w jakiej rodzinie. Pewne, jakby no nie pewne, a mnóstwo rzeczy było po prostu nam danych z góry, jakbyśmy to nie rozumieli tam osobiście, w co byśmy nie wierzyli, ale po prostu musieliśmy to przyjąć i zaakceptować, że jesteśmy z tego a tego to miasta, w takiej to rodzinie i tak i tak wyglądamy. Jeśli przez lata my to nie potrafimy tego zaakceptować, to jest wielki nasz problem. Musimy się z tym po prostu pogodzić. Oprócz tego ja przychodzę do takiego wniosku, że dalej jest tak, że tak jak w tym lesie, ja idę i spotykam drzewa, a drzewa są jak ludzie. Takie nawet jest werset w Biblii, takie porównanie, to pierwszy psalm w Biblii. Na początku jest taki tekst, że ludzie są jak drzewa i są różni. Dlatego, tak jak w tym lesie, ja ich nie przesadzam, nie zmieniam tych drzew, ja je obserwuję. Są stare, młode, bardzo różne, tak jak ludzie. I w zasadzie życie polega na tym, żeby, no cóż, nie zmieniać ludzi wokół nas. Mamy pewien krąg ludzi, których spotykamy. Ja chodzę też zwykle ścieżkami, zobaczcie. I spotykam te same drzewa. Wszystko jedno, są one ciekawe i fajne i mi się to podoba i mi nie przeszkadza to. Czasami zachowuję się w życiu i też w tym lesie jak lider, czyli idę taką ścieżką Taką ścieżką, którą jeszcze nie chodziłem. Ja tutaj sprzątałem w tym lesie na początku, jak przyjechałem, było dużo śmieci. I chodziłem w tych miejscach, gdzie nie było ścieżek. I to była taka <laughs> droga lidera. I tam można było się pośliznąć, upaść w niektórych <laughs> miejscach. To było chodzenie po krzakach kolących tam, <laughs> kujących. No, ale tak nie zawsze oczywiście robię. Najczęściej chodzę po jakichś ścieżkach. Zobaczcie, że życie lidera w naszym zrozumieniu, czyli człowiek jakiegoś biznesu, organizator, twórca, autor swojego życia, on wymyśla coś, tworzy i my myślimy, że to jest człowiek jakiegoś sukcesu i postępu, przedsiębiorca, biznesmen. Tak, być może w jakichś dziedzinach coś on tworzy, tworzy nową ścieżkę, ludzie idą za nim, on przechodzi jakąś trudną drogę, którą jeszcze nikt nie szedł, ale liderzy nawet w życiu takim biznesowym, <clears throat> 99% ich życia to jest podążanie za innymi ludźmi. To jest oni się myją, jedzą, chodzą po ulicach. Robią to, co najpierw zrobili albo wymyślili już inni ludzie. Wykorzystują te same narzędzia, ich sposób życia, ich ubieranie to jest tam. Oni funkcjonują tak naprawdę nie zawsze jako liderzy, tylko powtarzają to, co inni robili ludzie, czyli chodzą już po utartych ścieżkach. Tak jak ja w tym lesie, od czasu do czasu gdzieś tam jakimś zbocze tam i coś mnie tam zaciekawi, ale w większości chodzę po ścieżkach i to wcale nie zmienia faktu, że jest mi ciekawie z tymi samymi drzewami, które spotykam. I w życiu, zobaczcie, mamy ludzi, których spotykamy codziennie albo często. Zobaczcie, mówiłem o tych drzewach, które tu leżą, połamane i one tak sobie leżą. <laughs> Coś jest pięknego w tym, że to jest takie no, nienaruszone przez człowieka. I teraz dochodzę do takiego wniosku, to usłyszałem taką podpowiedź dzisiaj w internecie, że większość rzeczy musimy zaakceptować, że szczęście to akceptacja tego, co się dzieje w życiu, a nie robienie rewolucji i przemian. Oczywiście ja mogę zrąbać te drzewa, poprzesadzać, robić z tego jakiś, wiecie, no taki park, ale to będzie wymagało wysiłku i nie wiem, czy to jest aż tak potrzebne. Dużo fajniej jest być w takim lesie. Ja się nie wtrącam w to, co tutaj jest, a po prostu obserwuję. Korzystam już. I patrzę, co jest przede mną, co jest mi dane. Tak jak powiedziałem, miejsce urodzin było mi dane i podobnie na mojej życiowej ścieżce spotykam ludzi, być może nieprzypadkowych, zdarzenia, które mają mnie czegoś nauczyć. I ja to przyjmuję podobnie jak Jak dar taki <laughs> od Boga, tak jak sam fakt tego, że się urodziłem i to kim się urodziłem i ja to w końcu <laughs> musiałem zaakceptować. Może się na początku gdzieś mi nie wszystko podobało. A teraz akceptuję i akceptuję wydarzenia, ilość zarobionych pieniędzy, osoby, które spotykam. Ja nie muszę ich zmieniać cały czas. Oni są, jacy są. Po prostu ich akceptuję. I jest dużo łatwiej żyć. Przyjemnie. Ja nie tracę na to energii. Wiecie, to tracenie jeszcze energii niepotrzebne. Są tutaj też w lesie takie miejsca, powiedziałem, jakieś takie krzaki, które mają dużo kolców. <laughs> Ja tam nie wchodzę, po prostu omijam te miejsca. Ja wiem, że one takie są, no ale po co mam tam włazić? Wiele jakieś są przeszkody, ja po prostu je omijam. Czy trzeba po prostu wszystko zmieniać w życiu? Szczęście, jak ja usłyszałem na przykład dzisiaj, jest jak powietrze, czyli jesteśmy szczęśliwi, to nie zwracamy na to uwagi. Dopiero jak coś się wydarzy, upadnę, coś mnie zaboli, to wtedy czuję, że się nieprzyjemnie i czuję, że wtedy odczuwam, że moje szczęście gdzieś przepadło, ja go nie mam i brakuje <laughs> mi go. I podobnie jest z powietrzem i ze szczęściem, że to jest takie normalne życie. Ja idę, spotykam ludzi na swojej drodze, akceptuję i jeśli nic złego się nie dzieje, no to jestem szczęśliwy. Ale zobaczcie, że ja muszę tak na to popatrzeć, muszę zaakceptować to wszystko wokół. I pracę, i swój poziom zarobków, swoje mieszkanie, swoją żonę. Wiele, wiele rzeczy, jej cechy muszę zaakceptować. Jeśli ja będę ze wszystkim walczył, wszystko zmieniał, poświęcę na to mnóstwo energii i tak naprawdę ja niczego nie zmienię. Bardzo mało mamy wpływu na wydarzenia, które się dzieją. Jesteśmy autorami swojego życia. To fakt, ja tego nie zmieniam i nieraz to powtarzałem, ale zobaczcie, jako autor swojego życia ja wybieram te ścieżki w lesie, <laughs> które są w miarę bezpieczne tam. I mogę sobie iść i odpoczywać i oglądać to, co mnie spotyka. No cóż, myślę, że moje rozważania dzisiaj w lesie na żywo takie będą dla Was pożyteczne, że moje porównanie też będzie w miarę zrozumiałe. Życzę Wam takich miejsc, lasu i tego, żebyście umieli też zaakceptować większość zdarzeń w życiu, nie walczyć, nie mieć zbyt wysokich jakichś oczekiwań, bo później jest rozczarowanie, a po prostu akceptować to, kim jestem, ile zarabiam, jak żyję. I daje to możliwość, energię i siły, czas na to, żeby się rozkoszować tym, co już mamy. Tym po prostu, co spotykamy w życiu i tych ludzi. Cenić, lubić, kochać.
Życzę Wam dobrego nastrojenia, takie jakie u mnie dzisiaj jest.